Siemaneczko w sto trzydziestej szóstej części Let's Play Gothic dwa Kroniki Myrtany. Ostatnio poznaliśmy właściciela na papierku tej kopalni, dowiedzieliśmy się co i jak. Jeszcze dużo jest do rozwikłania <clears throat> sytuacji, bo dalej nie wiemy, kto jest trzecim graczem i kto tu robi największe zamieszanie. O, ten cały czas sobie śpi, no to świetnie. Uuu. A co tam się dzieje? <clears throat> O co kaman? Co jest tutaj grane?
Gadaj, gdzie jest Nars, albo obetnę ci te parszywe łapy.
A co, zgubiłeś swojego kolegę? Może poszukaj go tam, gdzie leży Roel.
Po co mielibyśmy zabijać Roela? Zabiliście jednego ze swoich i teraz próbujecie w to wrobić nas? Chciałem, żebyśmy tu mieli pewien układ, gdzie wszyscy możemy sobie trochę zarobić w miłej atmosferze. Ale jak widać, bez twardej pięści się nie obejdzie. Od tej pory będziecie oddawać całe wydobyte złoto.
Hmm.
A jeśli zobaczę, że któryś z was się obija, to osobiście połamię mu ręce.
Nie masz prawa! Żądamy widzenia z Igorem!
Zapomnijcie o Igorze. Teraz to ja tu rządzę.
Okej.
Jeśli do jutra nie zobaczę tutaj Narsa całego i zdrowego, to wymyślę dla was jeszcze ciekawsze kary.
To się ciekawie porobiło, bardzo ciekawie. Sytuacja w kopalni coraz szybciej eskaluje. Bladwin otwarcie przyznał się, że to on tu teraz rządzi. Gdyby udało mi się odnaleźć Narsa, to może chociaż na moment powstrzymał, powstrzymałbym to szaleństwo. Można z nim zagadać?
Chwila.
Kurwa, nie z nim, tylko z nim.
Chwila.
Spadaj! Dość się już dzisiaj was naoglądałem.
Aha, czyli ma to w dupie. Bladwin zdecydowanie nie ma nastroju do rozmowy. Lepiej nie będę go denerwował. No może lepiej nie. Ej, kurwa. Ciągle... Czekajcie. Tutaj kopacze są. No dobra.
Chwila. Co sły...
Obawiam się, że nawet jeśli
Ciągle mnie ciekawi ten gościu, bo nic z nim nie można pogadać, a to był... On miał dość interesującego questa, jak byliśmy tu pierwszym razem, nie? A teraz nic. Mogliśmy go tylko okraść. Aż dziwne to jest.
Ej, ty.
Uuu, ciekawe.
Ty nie wydobywasz?
Moja ręka dalej nie jest w najlepszym stanie.
No.
Jeśli będą chcieli mnie zmusić do kopania, to będą to musieli zrobić siłą i przy wszystkich.
Niech wszyscy zobaczą, jak zmuszają starego, rannego górnika do śmierci z kilofem w ręku.
Chwalebne.
Powinniśmy się im jakoś przeciwstawić. Jeśli tak to zostawimy, to wykończą nas jednego po drugim. Zupełnie jak Roela na dnie tego tunelu. Całego poturbowanego i pogryzionego. Jak tak o tym myślę, to chyba wolę nie siedzieć tutaj zaraz przy tych wszystkich strażnikach.
Hmm. Bardzo dużo wie, siedząc na dupie, nie? Eee, Murk jest na faceta ze, jak na faceta ze złamaną ręką, zdaje się być bardzo skłonny do walki ze strażnikami. Ciekawe. Gdy mnie mijał, poczułem jakiś dziwny, znajomy zapach. I to jest słowo klucz, kurwa, ten zapach. Blanty. On, kurwa, podrzucił blanty? Tą paczkę tego ziela?
Chwila.
A, ty kurwa gnoju. Dobra, to obstawiam, że on może być tym trzecim graczem. Nie wiem jeszcze, czy na sto procent, ale ten zapach ewidentnie wskazuje na niego. Eee, ciekawi mnie grupka strażników. Eee, pod przywódcę, przywódcem, e, przywódcem, tak, pod przywódc, pod zarządem tego starszego <laughs> górnika. Dobra, idziemy, tu go nie ma. Sprawdźmy tunele po bokach. Jak go nigdzie nie znajdziemy, to będzie lipa. Nie no, jak nie znajdziemy? Musi gdzieś być.
Hej.
Nie ma, że go nie znajdziemy. W ogóle zapiszmy. Jakby zaraz się coś miało nagle spieprzyć. Dobra, czyli mamy potencjalnie trzeciego gracza. Może wrócili? Co jest?
Tu jesteś. Szukałem cię.
Co jest?
Mnie? O co chodzi?
Chodź za mną, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Dobra. Albo chcą mi łeb rozwalić, albo się dogadamy, nie? Aha. A gdzie? A ten... Aha, nie ma tego strażnika, co pilnował. Z Bladwinem chyba poszedł, dobra. No proszę.
Jesteś wreszcie, już się martwiłem, że do nas nie dołączysz.
Kogo my tutaj mamy?
Co tu się dzieje?
Od jakiegoś czasu prowadzimy tutaj tajne zebrania, by ustalić nasze dalsze działania.
Mhm.
Początkowo myśleliśmy, że obejdzie się bez użycia siły. Liczyliśmy, że jeśli w końcu Igor nas wysłucha, to uda nam się dojść do jakiegoś porozumienia.
No ale Igor już tu...
Niestety dzisiejsza sytuacja pokazała, że nie mamy żadnego wyboru.
Mhm.
Tutaj nie chodzi już tylko o warunki pracy i nasze zarobki. Tutaj odbywa się walka o nasze życia.
Dobra.
Dlaczego mnie tu wezwaliście?
Odkąd tu przybyłeś, mieliśmy cię na oku. Miałem przeczucie co do tego, że możesz być zwyczajnym szpiegiem i nie myliłem się. Nie trać już czasu na te swoje gierki. Przyznaj się po prostu, że przybyłeś tu tylko po to, by nas rozpracować i zmusić do niewolniczej pracy.
Yy, nie. <laughs> Kurwa, czekajcie, bo ja już się ostatnio napaliłem na happy end, a tu <laughs> może zaraz się źle skończyć.
Lorenzo przysłał mnie, by wam pomóc.
Doprawdy, to dlaczego wcześniej nic nie powiedziałeś? Dlaczego kręciłeś się pod domem Igora? Twoja historia jest bardziej dziurawa niż ser, a my mamy już dość kłamstw. Nie mogę pozwolić, by zwykły szpieg taki jak chłopcy, brać go!
No kurwa. No nie, nie, nie. Eee, dobra, poczekajmy, aż ten górnik nas chyba zwerbuje. No nie mówcie mi, że nie ma innej opcji. No właśnie to jest z...
Tu jesteś, szukałem cię.
kiepskie zakończenie. Złe, no.
Mnie?
Chodź.
Bo tych górników tam będziemy u- musieli ubić, jak się na nas rzucą, a ja nie chcę ich ubijać, bo to... To nie są oni, w sensie to nie, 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 to nie oni są tymi złymi. Tu jest cały pies pogrzebany.
Jesteś...
Co?
Od jak początku, niestety.
Dobra, spróbujmy... Spróbujmy tą opcję zrobić. Może jeszcze jest nadzieja, że złą opcję kliknąłem.
Co planujecie zrobić?
To, co powinniśmy zrobić już dawno. Wziąć kilofy w dłonie i przywalić nimi w łby tych przeklętych oprawców. Zbyt długo już się na to godziliśmy. Igor i jego strażnicy muszą ponieść karę.
No kurwa.
Dla...
Odkąd tu przybyłeś, mieliśmy cię na oku. Miałem przeczucie co do tego, że możesz być zwyczajnym szpiegiem i nie myliłem się. Nie trać już czasu na te swoje gierki. Przyznaj się po prostu, że przybyłeś tu tylko po to, by nas rozpracować i zmusić do niewolniczej pracy.
Nie jestem żadnym szpiegiem, no come on.
Nie jestem żadnym szpiegiem.
Nie mogę pozwolić, by zwykły szpieg taki jak ty pokrzyżował nam plany.
No nie jestem szpiegiem.
Chłopcy, brać go!
Ja pierdolę, no nie gadajcie. Eee... Kurwa mać, no weźcie mnie nie wkurwiajcie. Dobra, jesteśmy z powrotem, no niestety, kurde. Myślałem, że uda się jakoś z tym happy endem w tej kopalni, ale kuźwa, no niestety nie, no. Chyba popełniliśmy za dużo błędów przy pierwszym podejściu. No i zaraz...
Jesteś wreszcie, już się martwiłem, że do nas nie dołączysz.
Tak.
Co tu się dzieje?
Od jakiegoś czasu prowadzimy tutaj tajne zebrania, by ustalić nasze dalsze działania. Początkowo myśleliśmy, że obejdzie się bez użycia siły. Liczyliśmy, że jeśli w końcu Igor nas wysłucha, to uda nam się dojść do jakiegoś porozumienia.
No nic z tego.
Niestety dzisiejsza sytuacja pokazała, że nie mamy żadnego wyboru.
Mhm.
Tutaj nie chodzi już tylko o warunki pracy i nasze zarobki. Tutaj odbywa się walka o nasze życia.
Co planujecie zrobić?
To, co powinniśmy zrobić już dawno. Wziąć kilofy w dłonie i przywalić nimi w łby tych przeklętych oprawców. Zbyt długo już się na to godziliśmy. Igor i jego strażnicy mu...
Dobra, no i teraz będzie dialog kluczowy.
Dlaczego mnie tu wezwaliście?
Odkąd tu przybyłeś, mieliśmy cię na oku. Miałem przeczucie co do tego, że możesz być zwyczajnym szpiegiem i nie myliłem się.
Hmm.
Nie trać już czasu na te swoje gierki. Przyznaj się po prostu, że przybyłeś tu tylko po to, by nas rozpracować i zmusić do niewolniczej pracy.
Aj, kurna. Przecież już tak się cieszyłem z tym zadaniem z, z zaginioną paczką ziela, nie? Że on dobrze zareagował, ten dziadzio, na to, że w sensie, że, że podrzucił temat, że ktoś może wyrobić, a nie wkurzył się. A to kurwa coś takiego, no. Wydaje mi się, że jak za pierwszym razem byliśmy, to chyba, nie wiem, te, tego złoża nie przypilnowaliśmy górnikowi, piwa za dużo daliśmy strażnikom i chyba przez to jest przypał, ale to jest głupie według mnie. E, bo jedne rzeczy liczą się bardziej, a drugie mniej. Ja w-, ogólnie zrobiłem więcej rzeczy dla górników. Dla kopaczy, kurde, i tak jestem potraktowany. Jeszcze mam tą pieczęć w kieszeni, nie?
Lorenzo przysłał mnie, by wam pomóc.
Doprawdy, to dlaczego wcześniej nic nie powiedziałeś? Dlaczego kręciłeś się pod domem Igora? Twoja historia jest bardziej dziurawa niż ser, a my mamy już dość kłamstw. Nie mogę pozwolić, by zwykły szpieg taki jak ty pokrzyżował nam plany. Chłopcy, brać go!
No i jest dupa zbita. Kurna mać. Dupa zbita, ja pierdzielę. No i nie będzie happy endu, no górnicy zginą. Górnicy uznali mnie za szpiega i rzucili się na mnie w jednym z opuszczonych tuneli. Chyba musieli mnie obserwować od dłuższego czasu, nie sądzę, że moje słowa w tym momencie mogły cokolwiek pomóc. A to za wszystkim odpowiada pewnie ten pieprzony Muruk, kuźwa. Zwłaszcza, że, że poczułem od niego ten dziwny zapach, ten zapach tego ziela. Kurwa, no i nic już z tym nie mogę zrobić. Szlag by to. Dobra. Muzyko, graj. Nie są w stanie mi nic zrobić.
Szkoda, no naprawdę szkoda, że to tak się musiało skończyć. Ale nie dali mi żadnego wyboru. Żadnego. Górnicy walczyli ze mną na śmierć i życie, nie pozostawili mi wyboru. Bez osób przewodniczących strajkowi pozostali górnicy powinni stracić ochotę do jakichkolwiek protestów. Muszę jak najszybciej dostać się do Lorenzo i powiedzieć mu o całej sytuacji. Może uda się dzięki temu powstrzymać dalszy rozlew krwi i obłęd Bloodwina. Może. Ale no to nie jestem zadowolony z tego, ale już naprawdę próbowałem. <laughs> Już mam dość tej kopalni, nie? Po prostu chcę stąd spieprzać. No i tyle, kuźwa. Tyle czasu tu spędziłem poza odcinkami, nawet nie, nie, nie wyobrażacie sobie. Ale nie, no po prostu nie.
Nic tu nie ma.
Już miałem jedno takie załamanie, ale później to było chyba na ostatnim odcinku, że jakoś zatrybiło i, i ten dialog z tym ziele, zielem, paczką ziela skradzionego udał się, nie? I już byłem happy, bo już mówię, o kurde, to już się nastawiło na dobre tory, nie? Ale kuźwa, no... Dalej się coś spieprzyło. Według poradników ta, ten quest, znaczy poradniki też są różne wersje. E, wiem, że na gry online chyba pisało, że, że jak podczas tego śledztwa z tym, z tą paczką tego ziela, jak tu będzie dobra reakcja, ten, ten dziadzio nie wkurzy się na nas, to już będzie git. No niestety nieprawda. A z kolei na jednym poradniku chyba ze Steama trzeba pilnować właśnie tego złoża, jak za pierwszym razem jesteśmy i nie dawać piwska. A ja tego nie dopilnowałem, ale zrobiłem mnóstwo innych rzeczy, kuźwa, nie? Czekajcie, bo jeszcze to nie jest koniec naszych problemów. Eee, poczekajcie, ja mam tutaj coś. Zjedzmy sobie troszeczkę tego wszystkiego. No, dobra, niech będzie. Dobra. Zapiszmy sobie na oddzielnym slocie. Jeszcze musimy się wydostać stąd, nie? Iść do Lorenzo, który no nie będzie na pewno zadowolony, bo to nie tak miało być.
Chcę...
Bladwin polecił mi nie przepuszczać nikogo, dopóki sam nie wróci do kopalni.
Mhm.
Bladwina nie ma w kopalni?
Tak, podobno miał jakąś rozmowę z Igorem. Ja tylko widziałem, gdy biegł jak poparzony w stronę miasta. Cholera wie, o co mogło chodzić. Ja tam nie chcę mieć problemów. Dlatego proszę, byś zawrócił i zajął się kopaniem.
O kurwa, musimy się spieszyć.
Zejdź mi z drogi albo sam cię przesunę.
No chodź, zobaczymy, jak machasz tym kilofem.
Muzyko graj. Nie będę płacił, już mam... No ty kurwa. Mam dosyć tego miejsca.
Nie są wcale tacy mocni. czterysta pięćdziesiąt expa jeszcze wpadło, zajebiście. Dobra. E, dostaliśmy wpis. E, trochę mnie to kosztowało, ale udało mi się uciec z kopalni. Muszę jak najszybciej udać się do Lorenzo. To prawda, jeszcze tylko weźmiemy wszystko, co mamy. Dobra, jesteśmy ubrani.
Ej, ty.
E, tak, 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 tak. Jeszcze pohandlujmy troszeczkę.
Pokaż mi.
Nie, nie ma nic ciekawego.
Chcę wymienić.
Dobra, wszystkie. No możemy wszystkie, no. O, no i fajna kapusta wpadła za to. Bardzo fajna. Tam czterdzieści parę miałem zachomikowanych w mieście, także git. Mamy dziesięć koła, ładnie. Dobra, ale to nie zmienia faktu, e, że musimy e, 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 zaiwaniać. I no i niestety prosto do miasta nie możemy jechać. Chyba się nic nie zmieniło, nie? Tylko będziemy musieli jechać przez Silbach. Także po prostu zobaczymy się gdzieś tam e, e, na miejscu. W okolicy Lorenzo, no. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Zobaczymy, e, czy będziemy przed Bloodwinem, czy będziemy w tym samym momencie. Zaraz się okaże. Kurwa, żeby jeszcze nie zrzucił tego wszystkiego na nas, nie? Ej, ja czek-, czekajcie. Dobra.
Hej!
Nie.
Dobrze, że jesteś. Musimy porozmawiać o tym, co zrobiłeś w kopalni. Bloodwyn zdążył mi już o wszystkim powiedzieć.
Doprawdy?
Cokolwiek powiedział, to kłamstwa.
Mhm.
Spokojnie, chłopcze. Myślisz, że tak łatwo można mnie oszukać? Wysłuchałem spokojnie, co Bloodwyn miał do powiedzenia. Przesiałem prawdę od kłamstw i ostatecznie Bloodwyn otrzymał ode mnie bilet na ekscytującą wyprawę do Górniczej Doliny.
Uhuhu.
Ten głupek próbował zrzucić całą winę na sytuację w kopalni na ciebie. Jedyne, czego nie przewidział, to fakt, iż pracujesz bezpośrednio na moje polecenie.
Proszę, proszę.
W ten sposób opowiedział mi o wszystkich swoich metodach i przewinieniach, jakby dotyczyły ciebie. A ja otrzymałem jasne dowody na jego winę.
O proszę.
W swoim nowym domu będzie miał aż nadto dużo okazji, by wykorzystać swoje talenty do motywowania górników. Muszę ci przyznać, Marvin, masz talent do takich rzeczy. Nie tylko przejrzałeś, co się dzieje w kopalni, ale jeszcze sprawiłeś, że winny sam wszystko wyśpiewał.
Jest to mogło być lepiej.
Jak udało ci się powstrzymać górników przed otwartym buntem?
No właśnie, mogło być zdecydowanie lepiej. Aż zaskoczyło mnie fakt, że Lorenzo to przejrzał. W sumie dość nieszablonowo się, się rozwinął ten questik, nie? Myślałem, że będę musiał się z nim tłumaczyć, udowadniać, ale Lorenzo przejrzał śmierdziela Bloodwyna. To już wiemy, jak trafił do Górniczej Doliny.
Niestety nie obyło się bez rozwiązania siłowego.
W takim razie będę musiał przygotować odpowiednie formularze dotyczące wypadków podczas pracy oraz rekompensaty dla rodzin poszkodowanych.
Mhm.
Będzie nas to trochę kosztować, ale lepsze to niż utrata kopalni.
Też prawda. Te, też prawda.
Co teraz stanie się z kopalnią?
O, dwa koła expa.
Na początku wyślę tam całkiem nowy garnizon strażników. Tym razem na kapitana mianuję kogoś znacznie bardziej doświadczonego i mniej żądnego władzy. Na jakiś czas zamkniemy rekrutację nowych górników, by uniknąć ponownej infiltracji. Muszę jeszcze się zastanowić, jak postąpić z Igorem, to specjalista od rachunków. Ale sytuacja chyba go przerosła. Pewnie zajmie to kilka dobrych tygodni, ale kopalnia znowu zacznie przynosić zyski. Dość już tego gadania. Proszę, oto twoje wynagrodzenie. Masz teraz co świętować, a ja zabieram się za rozwiązywanie tego bałaganu.
Okej. Myślałem, że trochę mnie opierdzieli. Ale nieźle. Dobra. E, tak. E, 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 udało mi się rozwiązać problem niepokoju w kopalni złota. Bladwin otrzymał odpowiednią nagrodę za swoje postępowanie i zostanie zesłany do Górniczej Doliny. Niestety kopalnia przez najbliższe tygodnie pozostanie zamknięta dla ludzi z zewnątrz, czyli nie możemy już tam się dostać. No trudno, jakoś przeżyję. Wyciągnąłem z kopalni tyle, ile mogłem złota. Nieźle się na tym wzbogaciliśmy i też kapusty też zarobiliśmy. Mogliśmy trochę więcej na tym zarobić i, i wiem, już mogę też o tym powiedzieć, że od górników, tych, których musiałem niestety zabić, dostałbym parę bryłek rudy. Ale się uparli, żeby widzieć we mnie agenta, niech to szlak.
Hej! Jak se...
Sytuacja na wyspie się pogarsza.
Dobra, nic mi więcej nie powiesz. Chodźmy do więzienia, bo tam jeszcze może być jakiś smaczek. Dobra, ważne, że już mam to za sobą, bo już powiem wam, że trochę mi ciążyło to zadanie z y, kopalnią. Trudno, no nie, nie jest, nie jest idealnie, mogło być zdecydowanie lepiej. Szkoda. Ale ogólnie y, kopalnia będzie działać, nie? Nie straciliśmy jej i to się liczy. Dobra, pogoda jest paskudna, ale chodźmy y, jak najszybciej do Mamra. Tam powinien być fajny smaczek. No i co? I powoli, kurde, będziemy się brać za chyba takie wątki główne, nie? Związane z Volkerem. Zaraz o tym poczytamy, tylko najpierw chodźmy zobaczyć. A jeśli zakładając, że Marvin to jest w przyszłości blizna, to ciekawe, jak oni się dogadywali w starym obozie, nie? Tak swoją drogą. Bladwin z blizną. Dobra. Hugh? O!
Okej.
Co słychać?
A daj mi spokój.
Nie pamiętam go.
Obiecuję ci, jeszcze kiedyś się spotkamy i wtedy pożałujesz.
Hehe. Czyżby? Czyżby? Wydaje mi się, że będę twoim szefem, śmieciu. O, Mar, nie załamuj się. Widzę, że...
Wszystko.
Żartujesz sobie?
Widzę, że zbieramy powoli ekipę do <laughs> Górniczej Doliny. Marvinowi świetnie idzie, naprawdę. Dobra. Jeszcze jest tutaj ktoś taki interesujący.
Co
Gdybym mógł cofnąć czas, dołączyłbym.
No ale nie możesz. Dobra. Także co, w tym odcinku to by było na tyle.
Ta.
O! Zobaczymy, co masz w kieszeni. A, troszkę złota, spoczko. Yy, co, w przyszłych odcinkach bierzemy się... Aha, ta uprowadzona, ale tego na razie... No właśnie, tam biesiada trwa, więc to odpada. Yy, na to na razie nie mam pomysłu. Pewnie jakieś zwoje z magią by wystarczyły, może. Ale chyba weźmiemy się za to. Także dobra, na dzisiaj to by było na tyle. Szkoda trochę tego wątku z kopalnią, no ale trudno. No nie można zrobić wszystkiego idealnie zawczasu, jednocześnie nie, nie wiedząc, yy, co się wydarzy, nie? A z kolei jakbym wiedział, co by się miało wydarzyć i robić wszystko zgodnie, to troszeczkę mniejsza frajda by była, nie? Więc... Dobra, nic, na dzisiaj to tyle. Wpadajcie do opisu pod filmem, trzymajcie się i na razie.